Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam was do kolejnego materiału na kanale. Moi drodzy, dzisiaj przyjrzymy się, jak gra topka w sezonie y, trzecim premier i jak działa taki wykrywacz A I y, cheaterów. Jest coś takiego jak stronka właśnie C S watch kropka in. Działa ona na takiej zasadzie, że wchodzicie sobie w profil jakiegoś ziuta, klikacie sobie na jego profil Steam i przed S dajecie po prostu W, Enter i przychodzi właśnie wam do jego profilu na tej stronie. Tutaj macie coś takiego, C S Watch Analysis, y, jakaś tam analiza. K D ratio jeden dwadzieścia siedem jest niby, wiecie, tam według nich jest, y, ok. Tutaj K D wychodzi jeden pięćdziesiąt osiem. Ciekawe, jak to w ogóle wygląda. Very low risk. Bardzo niskie ryzyko, że to jest cheater. No i teraz tak, wziąłem sobie ten meczyk, najświeższy, żebym był w stanie jakby, y, ten meczyk pobrać i już wam pokazuję, że tutaj jest ziut, który jest w tablicy, w tych leaderboardsach. On ma też jakiś azjatycki nick, y, demko już pobrałem, już chyba pierwsza runda się tam zaczyna. Ma trzydzieści pięć tysięcy w tym meczu, zdobył sto dwadzieścia dwa punkty, więc zakładam, że ma gdzieś trzydzieści sześć koła. Możliwe, że to jest ten player. Cholera wie. Możliwe, że ten. Może już trochę więcej tych punktów zdobył. Także zobaczymy, jak, e, ten wykrywacz A I tych cheaterów na premierze, jak on w ogóle sprawdza się w praktyce i czy jest, i czy faktycznie ten gościu według tej strony jest e, czysty. Zakładam, że nie. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, w meczyku, żeby nie było, on tutaj w ogóle ma skiny. Yy, odpaliłem sobie też, yy, Steam Overlay, żebyście mogli zobaczyć na, na O B S-ie, na nagraniach to, co widzę ja. I to jest ten nasz, yy, gagatek. W ogóle, że on takie skiny ma. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe, czy w ogóle ekwipunek się pojawi, bo na, jak na razie to jest wielka niewiadoma. Z tego co widzę, to na razie nic tutaj nie idzie. No i dobra, jak mamy tutaj właśnie Steam, weźmy sobie W. No i to jest właśnie on, very, very low risk. Ale zerknę sobie właśnie tego topowego gracza. Weźmy sobie Steam, W Niskie ryzyko. Tutaj już mamy troszkę inne statystyki. Aim rating dziewięćdziesiąt sześć i jedna dziesiąta procent jest ekstremalnie podejrzany, jeśli chodzi o aim. Time to damage. I pewnie to jest jakiś czas, yy, czyli jakby jego czas reakcji. Nie wiem, czy to może podchodzić pod triggera. K D ratio jeden pięćdziesiąt dziewięć, normalne. Prawdopodobnie te statystyki są normalne, ponieważ większość ludzi to są haksy i oni strasznie zawyżają właśnie te, te statystyki, właśnie K D, K R i tak dalej. Win ratio też sześćdziesiąt sześć procent, no można powiedzieć, że jest w miarę normalnie. Gdyby było osiemdziesiąt coś, no to byłoby, byłoby źle. Sprawdźmy sobie wszystkich tych złotych, całą tą złotą trójkę. Alicja ma low risk. Nie wiem, większość ludzi, jaka, jaką sprawdzam, jaka tam cheatuje, to są jakieś ziuty z Azji ostatnio, jakieś Japońcy, Chińczyki. Tutaj wszyscy mają very low risk. No win ratio siedemdziesiąt sześć i siedem dziesiątych procent, normalne. Ale zobaczymy sobie właśnie jego, czy tam ją. To jest niby ta ona. Zobaczymy. A przy okazji wezmę sobie, sprawdzę jego na, na szybciora. O kurde! <coughs> O mój Boże, przepraszam. <coughs> Okaże się, że ten, który ma najniższy rating, będzie dosyć mocnym haksem. Na razie zobaczmy sobie tego naszego. Jest pierwszy frag, to azjatyckie niki. Weźmy sobie egzek celownik, chyba piątka to była. A, żebyście też widzieli. No nieźle. Wybaczcie, były problemy techniczne, coś nacisnąłem i <laughs> wywaliło mnie do pulpitu. E, tutaj mamy właśnie wszystkie te e, profile. No i zobaczmy sobie jedną rundę tego gracza, bo tutaj głównie patrzymy A I, czy jest faktycznie adekwatny do tego, co widzimy. Czyli teraz mamy gościa, który ma niskie ryzyko, ale aim jest bardzo, bardzo podejrzany. Zobaczcie w ogóle, z jakimi oni skinami lecą. Mhm. Ona w ogóle gra z uspem. Czemu? To jest ten kolejny jegomość z tym. Z jeszcze większym ryzykiem. <coughs> Przepraszam, ale jestem dalej chory. Ciężko się tego dziadostwa pozbyć. No i zobaczmy. On tutaj ma, że aim. No było widać. O Jezu. No aim to ma tragiczny. On, on po, po stopach strzela. Wali po kostkach, żeby gościu się ruszać nie mógł. Czy taki ktoś sobie uważa się, że jest zajebistym graczem C S a, co?
To może też takiego Overwatcha sobie zrobimy, że będziecie wysyłać jakieś demka, Forever ogarnij gościa, sprawdź, czy to jest cheater. I na bazie tego C S Watcha będziemy sobie robić takiego Overwatcha, czy to w ogóle ma jakieś pokrycie z tym, co jest tu, z tym, co widzimy na ekranach. Dajcie znać, bo to myślę, że to będzie spoko opcja. Nie, wszyscy mają jakieś rękawiczki. Ja nie wiem, czy to nie jest jakiś chiński gang, kurde. O! Takich rzeczy dawno nie widziałem na czacie. Może oglądam jakiegoś azjatyckiego C S a. Wow. Powiem wam, że tego line-upa nie znałem w ogóle. Palenie za... Kurwa mać, przepraszam, ale jestem, szczerze jestem nie to, że podniecony, ale jestem pod wrażeniem, że gość takiego line-upa zna. Szczerze nie widziałem go w ogóle. W C S dwa też zresztą over, na za, over, za overpassem nie za bardzo przepadłem w tym C S dwa na razie, bo mało osób go gra i mało osób w dalszym ciągu wie, nie wie, jak grać. To jest mapa ogólnie ciężka do grania z randomami. Ale stanął dęba. Widzieliście wy go? Wziął i umarł. Dobra, dobra, dobra. Trochę za bardzo się podnieciłem tamtą akcją z tym Palakiem. Lećmy dalej do naszej gwiazdy. O, to jest ten player, do którego nie da się w ogóle dostać przez C S Stats. Boosta w ogóle nie patrzy. Sprawdzanie pozycji z dupy. Na wallhacka raczej nie, nie wygląda. G S Boom ładnie strzela. Już nie strzela. I to jest nasz drugi ziutek. No, takich wallhackowych rzeczy to ja tutaj szczerze jeszcze nie widzę, nie? No, no akurat słyszę tego Shiro. Ale strzelają jak jakieś... Może nie, nie boty. Ale takie no, <clears throat> niskie levele jakby. Porównuj do, porównując do Faceita przykładowo. Znają line-upy. Tam też jest na palaka takiego dosyć fajnego. Tutaj jest smok na schody taki głęboki, że ciężko to przebić. Spoko, dopalił czy tam dopaliła? No jest info, że palił się ktoś. W ogóle sła-, słabo skanuje, nie?
Dobra, jeden padł. Kolejny ten nasz strzelec wyborowy. Jest, jak on strzela. No chłopie, schowaj się tam w rogu i nie wychodź. Powiem wam szczerze, że tutaj jak na te ratingi to strzelecko jest, jest tragedia jakaś. Ten palak, tego palaka warto się nauczyć. Będziecie mieli też line-up. Gdzie się mniej więcej celuje. Gdzie on tam le leci. On fajnie tam pali, nie? Jeszcze raz to zobaczmy, znowu mnie wywaliło do pulpitu. Nie wiem, co jest grane. Słyszy wodę. Ten shift odpalony. No tutaj raczej W H no ten akurat słyszał go. W H raczej możliwe, że nikt nie ma, ale wspomaganie celowania tam coś może być. Zobaczmy teraz klaczyk jest. W takich sytuacjach stresowych, jak chce się wygrać rundę, a przypominam, że mecz kończy się wynikiem trzynaście jeden, więc możliwe, że później się jeszcze odpalą bardziej. Jak jak C T zacznie pisać tam po chińsku, że o, hashtag łatwo, Chiny rządzą, Japonia górą i tak dalej. No, wyjście monsterem wydaje się być najlepszą opcją, ponieważ no, info jest, że syf mają zajęty, nie? W ogóle też, że oni tak kryją, że B odpuszczają, chyba że taki call był. No jest dwa na trzy. Dobra, tamten musi grać czas, żeby on mógł zajść heaven. Ładnie ograł. Zrypał gościu na heavenie, ponieważ jak on raszował ten heaven na plecy, to słychać było kroki po tym metalu, że biegnie, chyba że nie słyszeli. Kandemo, nie wiem, obejrzyj demo. <coughs> Jesteś cheater, zasługujesz na karę, ban w Chinach. Na dowód. Dobra. Ale zobaczcie na, na te full auto. Jak to w ogóle le lecą te kule, te pociski. Na, te, na tym typie. Będzie to dobrze widać. Zobaczcie, full auto i patrzcie, gdzie pociski lecą. Raz, dwa, trzy. Wszystko w typa, nie? Wszystko w typa.
Przy takim movemencie, przy takiej grze i przy takim ogólnie strzelaniu, żeby tak kontrolować full auto, to nawet yy, prosi nie są w stanie jakby robić tak, żeby... Yy, nie wiem, ile tam pocisków yy, poleciało. Zaraz sobie, czekajcie, zaraz sobie przeliczę. Ile poleciało z rzędu. Takich celnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No tam było dziesięć, ale jedna poleciała gdzieś tam daleko obok głowy, po lewej stronie. No zanim gościu padł, to te strzałów było powiedzmy dziewięćdziesiąt procent celnych. No załóżmy, że dziesięć strzałów oddał, jeden nie trafił. To z prosów no wątpię. No kiedyś Get Right, ale to w Global Offensive. Tak full auto potrafi kontrolować na całym tym longu, na overpassie. Jak Get Right jebnął full auto, to nie było co zbierać. Ale mamy chińskiego, azj- chińskiego, azjatyckiego, japońskiego Get Righta w tym momencie i przypominam, że to jest ziomek, który ma low risk. Aim rating no według strony ma słaby. Bardzo podejrzany jest ten ziomek. No i nad, nad tą dwójką chyba się najbardziej skupię. Ciekawe, czy on walnie znowu takie, takie full auto tutaj w tej sytuacji. Że będzie taka sytuacja, że poleci iść full auto. Teraz bossa sobie sprawdza, dobra. Dobra, wychyl. Na tego, tam walnie full auto, widzisz typa. Nawet jak próbuję to, drew to drewienko skanować. Teraz jak zobaczycie, że <coughs> on to drewno skanuje tutaj, to też wszystkie pociski polecą tam, gdzie chce. Wszystko w ten obręb leci, nie? Czy on może mieć jakiegoś, może nie no recoila, ale jakąś taką funkcję w, w przepraszam, w cheacie, że wszystkie te pociski lecą w obręb modelu. Nie mówię, że muszą wylecieć, wiecie, jak jest typ, jak jest typ tutaj, nie muszą lecieć wszystkie w głowę, tylko ogólnie wszystkie w ciało, że każdy taki full, każdy pocisk z full auto ma lecieć gdzieś w model. Ciekawe, czy to w ogóle ma, ma miejsce. Nasza, nasza druga gwiazda jest dętka. Została Alicja. Ciekawe, jak tutaj to też wygląda, to strzelanie.
Albo po prostu ludzie z Azji, gracze az-, az-, azjatyccy, no nie wiem, sie-, siedzą po osiem godzin dziennie i ćwiczą full auto, kurde. No potem będzie forever, cholera, czepiasz się, nie? No będzie, że się forever czepia. Biednych, kurde, graczy z, z premier. A przy, przewij sobie od razu <laughs> już do tych, przepraszam, sytuacji, <clears throat> gdzie są już takie pojedynki strzeleckie. No to tutaj to i ślepy by trafił. Ale jest klaczyk i jeszcze dwa fragi przed nami. Dawaj, wychyl. Jesteś mocniejszy. Jesteś bardziej azjatycki. Powiem wam, że te full auto mają naprawdę celne. Teraz on tutaj zdobędzie fraga. Zobaczmy. Może bez przewijania, co? Też tutaj takie kurde fragi, że ciężko nie zobaczyć. Wydawało mi się, że jest tutaj jeden, ale jest taki pogrobiony trochę. Wiecie, nie chcę się jakoś na, na siłę kurde doszukiwać. O nie wiem, może ten ruch celownikiem jakiś taki dziwny, nie wiem. Jakby taki ruch był przy strzelaniu w jednego typa, jakby celownik mu wziął na bok. Nie wiem, zobaczcie jeszcze raz. Gdzieś się tak... Wezmę to może jako pół. Kto zauważył, ten zauważył. Może na tym... O, było widać takie... Jakby z jednego typa sobie tak zawinął celownik, jakby tu, pyk, pyk, pyk i potem drugiego pyk, pyk, pyk. I on tutaj ma, że nie jest w ogóle suspicious, że nie jest w ogóle podejrzany, nie? Będą jeszcze jakieś fragi? U naszych. Lonely coś tam jeszcze ukąsi jakiegoś fraga.
I zobaczcie, jak on strzela, a jak strzelają tamci, nie? Zobaczcie, gdzie, gdzie jego te pociski lecą. U niego to w ogóle zupełnie widać, że leci w, o, gdzie indziej. No powiedzmy, tu jest ziutek, a pociski lecą trochę tu, trochę tu. Tak wiecie, różnie. Zobaczcie, też no, gdzie ten celownik on ma, to też jest w ogóle hit. No przecież było widać, że z longa leci ten smoke. No gościu, który plantuje, no nie może rzucać smoka też w jednym momencie. No jestem przekonany, że tutaj ta sytuacja nie jest adekwatna. Natomiast tu wydaje mi się, że jest. Wydaje mi się, że jest. Są to takie full auto dobre. Jak on zginął, <clears throat> jeśli są faktycznie jakieś, przepraszam, <clears throat> dodatki do tych cheatów, do tych aimów, to jeśli gościu pada, no to już nie ma jakby fizycznie modelu na tym, na serwerze, więc jeśli on ma jakiegoś, no nie wiem, no recoila, no spreada czy cokolwiek, to nie powinno jakby to przestać, czy to po prostu może mieć no spreada nawet nie celując w, w typa. Na przykład będzie chciał walnąć jakimś no spreadem, no recoilem w ten punkt, to większość full auto albo całe full auto poleci w tą kropkę i ewentualnie troszkę więcej? Czy to można konfigurować jakby na ten... A tutaj w ogóle nie wiem. Się trochę zawiesił. Ten też nie dał, nie dał rady. Weźmy kolejną rundę. Zobaczmy sobie kolejnego fraga. Także z tym da, dajcie mi znać w ogóle. No strzela zajebiście. No te full auto naprawdę dobrze. Chyba że po prostu taki serwer, jaki oni ping mają dwadzieścia osiem. Ci to mają sześć pięć pingu. No tam jakieś misy były niby. Nie wiem, ra, raz pudłuje, raz nie pudłuje tym full auto.
Ta zdobyła fraga jednego i zaraz drugiego. Jest jeden. Czy to wygląda jak normalny frag niby? Ale zobaczmy, jak tam dalej wyjdzie, wyjdzie to w praniu. Będzie pojedynek i ona wygra to. Też wydaje się, jak no, jakby to był frag normalny. Gdzie ostatni? Dobra, panie Shiro, to pan sejwuj to. Nasza gwiazda padła. Więc ma na więcej. Kurde, lecą tutaj. Celownikiem stra strasznie miota. Tam fragowo. Fragowo, no nie. No niby frag... No czternaście cztery w sumie. No K D dobre. Według stronki K D normalne. I biorąc pod uwagę, jak on strzela, jak ogólnie inni strzelają, a tamci to jest niebo a ziemia, szczerze mówiąc. Także moi drodzy, no ciężko stwierdzić, czy ta strona działa dobrze, czy, czy nie. No tam wallhacka w ogóle ani razu nie, nie zobaczyłem, żeby lecieli jakoś po, po fragi. No wygrali trzynaście jeden, więc człowiek się spodziewa, że będzie jakieś, wiecie, jakieś aimlocki i tak dalej. Wallhacki, namierzanie przez ścianę i ska-, skanowanie przez pół mapy, albo jakieś aimboty, aimlocki. No tutaj, nie wiem, mógłbym się ewentualnie doczepić troszkę tego może zbyt dobrego full auto, jak na to, jak, jak grali. Możliwe, że to jak, jacyś, wiecie, wiecie, jacyś prosi z Azji. Granaty jakieś tam znali, smoki, tam jeden znał tego palaka na longa, za co szacun. No ten nasz zna właśnie tego palaka na, na shorta, jak C T chciałoby na przykład wodę zajmować, też spoko. Ale wiecie, no takich granatów dosłownie każdy może się nauczyć. Wystarczy chcieć, poćwiczyć, patrzeć, gdzie są te line-upy, w którym miejscu rzucać, wiecie, na full biegu, gdzie celować i tak dalej. To wszystko jest do, do zrobienia. Natomiast tutaj mister Gua, Faceit dwa tysiące dwadzieścia siedem Elo, sto dwadzieścia osiem meczyków, percentage winner, K D ratio jeden cztery. Mało meczyków na, na Faceicie. No, można powiedzieć, że nowiutkie konto, jeśli chodzi pod względem Faceita, natomiast na tym, na tych premierach, no jest, moi drodzy, jest jak jest. No, według tych statystyk na c s stats kropka g g, no to te statystyki ma dosyć mocno napompowane. No jeden pięćdziesiąt osiem K D, jeden przecinek pięć ratio według ratingu H L T V to jest dosyć wysoko, wam powiem szczerze.
Także, no nie wiem, możemy ewentualnie testować sobie to, no bo wiecie, par, kilku graczy no stwierdzi, że czy, czy ta strona działa, czy, czy nie działa. Możliwe, że też oni po prostu nad tą stroną jeszcze pracują. Jakby co, to nie jest żaden materiał sponsorowany, tylko widz po prostu susi. Znowu mi jakieś rzeczy podsyła na Discordzie, jakieś pomysły na film. Mówię, a nagram takiego Overwatchika. Też y, tą topkę mówię, kurde, dawno nie nagrywałem. A też chciałem sobie sprawdzić top jeden, no ale widzicie, no do top jeden niestety nie można się dostać. Jest tylko tutaj właśnie, że jest śledzony, a tak naprawdę do konta, no nie hu, hu, no trzydzieści siedem sześćset ratingu, dużo. Także słuchajcie, no już nie będę materiału przedłużał. Z mojej strony to tyle. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym właśnie robił jakieś Overwatche na, na bazie tej stronki. No i cóż, i tyle. Jak będziecie mieli jakieś propozycje, możecie podesłać, że kurde, zobacz, go, Forever gość jakiś tu ma zajebistego aimbota czy coś, a na stronie, że czyst, czysty i tak dalej. Takie rzeczy też możecie dawać w adres w opisie, macie mailowy, a ewentualnie na Discorda możecie P W do mnie pisać i tyle. Także na razie, cześć.